Pewnie już dobrze znacie z lekcji chemii czy przyrody, ale dziś będziemy omawiać budowę atomu pod względem ładunku elektrostatycznego. Atom będzie elektrycznie obojętny, kiedy liczba protonów, czyli tych cząstek dodatnio naładowanych, budowa atomu, jednostka ładunku elektrycznego. Na tej lekcji przypomnimy sobie, jak jest zbudowany atom. Dowiemy się również, czym jest ładunek elementarny. Zanim zaczniemy lekcję, będę bardzo wdzięczny za Twoją łapkę w górę, Twój komentarz, opisz mi, co najbardziej Ci się podoba, ale przede wszystkim za udostępnienie tego filmu. Będę również wdzięczny za subskrypcję tego kanału. Zajrzyj też do opisu pod spodem. Wracajmy do zajęć. W klasie siódmej omawialiśmy cząsteczkową budowę materii. Rozróżnialiśmy taki schemat budowy. Najpierw było ciało fizyczne, które zbudowane było z substancji. Substancja była zbudowana z cząsteczek, a cząsteczki składały się właśnie z atomów. Na tej lekcji przyjrzymy się dokładniej budowie atomu. Pewnie już dobrze znacie z lekcji chemii czy przyrody, ale dziś będziemy omawiać budowę atomu pod względem ładunku elektrostatycznego. Prawidłowy opis atomu jest możliwy dopiero po poznaniu mechaniki kwantowej, której nie ma w programie szkoły podstawowej. Zatem na lekcji tej będziemy omawiać budowę atomu w bardzo uproszczonej formie. Wiemy o tym, że tak, atom składa się z jądra, w którym są dodatnio naładowane protony, to ze względu na ładunek elektrostatyczny, oraz elektrycznie obojętne neutrony. Czyli atom składa się przede wszystkim z jądra, w którym są dodatnio naładowane protony i elektrycznie obojętne neutrony, a wokół jądra krążą po takich powłokach elektronowych, orbitach, ujemnie naładowane elektrony. Tak? I to jest, można powiedzieć, bardzo uproszczona forma budowa atomu. Jeszcze raz. Atom składa się z jądra, w którym są dodatnio naładowane protony, tak, i elektrycznie obojętne neutrony, a wokół jądra krążą po powłokach elektronowych, po takich orbitach, ujemnie naładowane elektrony. Atomy są bardzo, bardzo małe. Średnica atomu to jest mniej więcej dziesięć do minus dziesiątej metra, a jego masa jest bardzo też malutka, tak waha się od jeden przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus dwudziestej siódmej, tak? Czyli dwudzieste siódme miejsce po przecinku do pięć razy dziesięć do minus dwudziestej piątej, tak? Kilograma, więc bardzo, bardzo mała.
Masa elektronu jest prawie dwa tysiące razy mniejsza od masy protonu. Dlatego też w jądrze atomowym jest skupiona prawie cała jego masa. I rozmiary tutaj, tak, nie są do końca, to jest bardzo schematycznie, bo to nie jest w skali, bo tak naprawdę, jeżeli byśmy sobie narysowali jądro, tak, w postaci kuli, które ma średnicę jednego metra, to elektrony krążyłyby po orbitach o średnicy stu kilometrów. Zatem rozmiary są bardzo interesujące, prawda? Więc to, co my tutaj rysujemy, tak naprawdę nie pokazuje tego, jak naprawdę wygląda atom. Dlatego mówię, jest to bardzo uproszczona, uproszczony model budowy atomu. Tak? Także rozmiary jądra są mniej więcej około sto tysięcy razy mniejsze niż rozmiary całego atomu. I teraz omówimy sobie budowę atomu ze względu na jego ładunek elektrostatyczny. Atom będzie elektrycznie obojętny, kiedy liczba protonów, czyli tych cząstek dodatnio naładowanych, będzie równa liczbie elektronów, czyli cząstek ujemnie naładowanych, tak? Czyli można powiedzieć, że ten ładunek się tutaj znosi, jeżeli liczba są takie same, czyli atom wtedy jest elektrycznie obojętny. Jeżeli z ostatniej powłoki, powłoki tak zwanej walencyjnej, zostaje oderwane jeden lub kilka elektronów, to elektryczna równowaga takiego atomu jest wówczas zachwiana, czyli powstaje wtedy jon. Tak? I teraz, jeżeli ten, a z tego atoma, atomu <clears throat> elektron, można powiedzieć, z tej ostatniej powłoki przemieścił się, ponieważ elektrony mają taką właściwość, że mogą się przemieszczać między innymi atomami, czyli one raz mogą należeć sobie do tego atomu, a raz przesunąć się i należeć sobie do tego atomu. Czyli teraz ten atom stał się jonem, gdzie liczba protonów jest więcej niż liczba elektronów. Oczywiście, jeżeli na początku był elektrycznie obojętny. Zatem taki jon, gdzie liczba protonów, czyli tych cząstek dodatnio naładowanych jest więcej niż elektronów, tych ujemnych, nazywamy kationem. Czyli ten atom stał się kationem, ponieważ jest dodatnio naładowany. A ten atom, ponieważ przyjął jeden elektron na ostatnią powłokę walencyjną, czyli liczba protonów jest mniejsza niż liczba elektronów, tak, nazywamy jonem anionem. I kilka słów na temat podstawowego ładunku, tak, zwanego ładunkiem elementarnym. Jak już wcześniej wspomniałem, wartość ładunku elektronu i protonu są takie same, różnią się tylko znakiem. I oznaczamy je odpowiednio minus E i E.
Ładunek E elementarny o wartości jeden i sześćset dwie tysiące razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba właśnie nazywamy ładunkiem elementarnym. Jednostką ładunku elementarnego w układzie S I jest właśnie kulomb. Oczywiście nazwa jednostki pochodzi jak zwykle od francuskiego fizyka Charlesa Augustina de Coulomba, który żył na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Sformułował on prawo wzajemnego oddziaływania ładunków elektrycznych. Coulomb jest bardzo duży. Jeden kulomb to sześć przecinek dwadzieścia cztery razy dziesięć do osiemnastej ładunków elektrycznych. I kilka słów wyjaśnień, teraz bardziej dokładnie, na czym polega właśnie elektryzowanie się ciał. Weźmy sobie to na przykładzie pocierania tkaniną balonika. Tak? Zachodzi zjawisko właśnie, o którym wcześniej wspomnieliśmy. Odrywanie się elektronów z powłok walencyjnych, tak, z atomów z tkaniny i przeskakiwanie tych elektronów na powłoki walencyjne atomów balonika. W ten sposób, tak, niektóre elektrony się po prostu odrywają i przeskakują. I to są te nasze ładunki. Zgadza się? I przechodzą na powierzchnię tego balonika. Dzięki temu na baloniku gromadzi się nadmiar ładunków ujemnych i elektryzuje się ujemnie, a na tkaninie pojawia się niedobór ładunków ujemnych, czyli elektryzuje się dodatnio. Bardzo ważna rzecz. Elektryzowanie polega właśnie na przenoszeniu elektronów z jednego ciała na drugie. Możliwość przeskakiwania, tak, przenoszenia ładunków mają tylko elektrony. Protony się nie przemieszczają między atomami. Bardzo ważne do zapamiętania, wielokrotnie uczniowie mają z tym wyzwanie. Czyli jeszcze raz, elektryzowanie polega na przenoszeniu elektronów z jednego ciała na drugie. A skoro tak się dzieje, to znaczy, że każdy ładunek zgromadzony na naelektryzowanym ciele jest wielokrotnością ładunku elementarnego E. Czyli nie można naładować, tak, naelektryzować, można <laughs> powiedzieć, do jednego ciała niewielokrotnością ładunku elementarnego, ponieważ jego ładunek równa się wielokrotności ładunku elementarnego. Bardzo ważne dwa zdania do zapamiętania z tej lekcji. Skąd możemy się dowiedzieć, czy dana substancja elektryzuje się dodatnio czy ujemnie? W jaki sposób zachodzą te własności tej substancji, tak? I to, jakim ładunkiem charakteryzuje się dany materiał właśnie, przede wszystkim przez pocieranie, możemy odczytać z tak zwanego szeregu triboelektrycznego. Jest to właśnie taki szereg, czyli uszeregowanie materiałów od dodatnich do ujemnych i które charakteryzują się właśnie elektryzowaniem się na dany znak. I najbardziej w lewo wysunięte będą takie materiały, zaczniemy właśnie od powietrze, ludzka skóra, tak? Ludzkie włosy charakteryzują się tutaj elektryzowaniem się głównie dodatnio, czy różnego rodzaju materiały jak wełna czy jedwab. Słabo tutaj tak mniej więcej neutralnie będą się elektryzować papier, stal, metal i drewno, a bardzo ujemnie różne materiały zaczynające od bursztynu, tak, chciałem powiedzieć amber po angielsku, tak, bursztynu, styropianu, różnego rodzaju właśnie tworzywa sztuczne jak poliestyren, poliester, poliuretan, polipropylen i takie inne rzeczy, właśnie plastiki, wszystkie tego rodzaju, a najbardziej ujemnie w tym szeregu będzie teflon. I podsumowując, atom jest zbudowany z jądra, w którym znajdują się dodatnio naładowane protony oraz elektrycznie obojętne neutrony. Wokół jądra krążą elektrony na powłokach elektronowych. Elektrony posiadają ładunek ujemny. I atom jest elektrycznie obojętny, kiedy liczba protonów w jądrze jest równa liczbie elektronów na powłokach elektronowych. Kiedy kiedykolwiek atom straci lub zyska jeden elektron lub więcej na powłoce ostatniej, walencyjnej, zmieni się ten balans, staje się jonem. I kiedy liczba protonów jest większa niż liczba elektronów, czyli stracił elektrycznie obojętny atom jeden lub kilka elektronów, nazywamy go kationem. Ale kiedy elekt- a atom zyskał na powłoce walencyjnej elektrony, czyli liczba elektronów, które są ujemnie naładowane, jest większa niż liczba protonów w jądrze, taki jon nazywamy anionem. I ładunek elementarny to ładunek elektryczny protonu, którego wartość wynosi jeden przecinek sześćset dwa tysiączne razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Jednostką ładunku elektrycznego w układzie S I jest właśnie kulomb. I elektryzowanie polega na przenoszeniu elektronów z jednego ciała na drugie, a każdy ładunek nagromadzony na elektryzowanym ciele jest wielokrotnością ładunku elementarnego. To tyle na tej lekcji. Nie zapomnij zostawić komentarza pod filmem. Do zobaczenia na następnej lekcji fizyki.